Witamy w Sapporo w niedzielny poranek. Na pół godziny przed kwalifikacjami pogoda jest naprawdę wyśmienita. W tej chwili można powiedzieć, że jest bezwietrznie, niemalże bezchmurnie. Co prawda prognozy mówią o tym, że może troszeczkę się pogorszyć wraz z upływem dnia, ale na pewno zobaczymy równiejszy konkurs niż dziś. Wszystko już przygotowane na początek kwalifikacji. Chorągiewki nie ruszają się. Hymn Japonii w tle.
ありがとうございました。 Ladies and gentlemen, thank you.
Kamil Stoch mówił, że dziś czuje się wypoczęty. Nie spał jakoś bardzo dużo, ale mówi, że wystarczy. Czuje, że wypoczął. To najważniejsze. Czekamy na kwalifikacje.